Hej, witajcie. Zaczynamy nowy tydzień. <clears throat> Łażę i szukam wedy. Łażę i szukam miejsca, żeby się nagrać. Początkowo miałem tak naprawdę nawet chyba dzisiaj nie nagrywać, bo mówiłem to już zresztą chyba wiele razy, że bardzo często nie staram się tego trochę tak na siłę robić, ale też staram się też podtrzymywać przyzwyczajenie i gdzieś tam no tą ciągłość zachowywać. I natomiast mam wrażenie, że czasami wychodzą mi takie materiały puste i o niczym, ale być może one też są ważne. <laughs> I może one też mają w sobie coś. Natomiast łażąc tak i patrząc, jak wszystko jest mokre i tak dalej, zacząłem jakoś tak myśleć troszkę o jesieni. I powiem szczerze, że lubię tą porę roku. I zacząłem się też zastanawiać, co ono jak gdyby oznacza. No jutro 1 września, 4 miesiące do końca roku. Wiem już jak gdyby co z pracą, jakie takie tematy teraz będą najważniejsze. Natomiast wiem ile też, jak dużo pracy przede mną, jeżeli chodzi o pozostałe tematy, bo doszło do takiego momentu, że z jednej strony jest oczywiście sezonowość i ona warunkuje nasze możliwości robienia pewnych rzeczy, ale zaczyna się gdzieś w pewnym momencie takie planowanie, które nie uwzględnia trochę tego, co robi pogoda, co dzieje się na dworze i ten sposób działania. Jestem mega, no tak naprawdę zaskoczony, jak intensywnie da się pracować z domu. To nie jest tak, że wcześniej to nie było, ale jest to inny poziom intensywności niż kiedy, nie wiem, zaczynała się ta cała <clears throat> kwarantanna, ten lockdown cały, ten dystans, zachowywanie. Mam wrażenie, że zmieniło się, jak gdyby nauczyłem się dużo na temat tego, jak pracować efektywniej, jak lepiej wykorzystywać swój czas. Zauważyłem już, jak pewne rutyny dotyczące pracy szybko sobie wprowadziłem, zbudowałem i jak no jak gdyby wpłynęło to na to, jak działam sobie po prostu. Natomiast jedna rzecz mnie niepokoi, że praca zdalna powoduje, że nie zostawiam komputera. To znaczy komputer był zawsze u mnie takim narzędziem też i wypoczynku, i rozrywki trochę. Natomiast tu jest taka sytuacja, że kiedy siedzę większość dnia jak gdyby służbowo na komputerze, na laptopie, no zresztą tak jak większość z nas, ale potem przychodzi moment, że chciałbym coś jeszcze porobić, pograć i tak dalej, to nagle się okazuje, że już mam trochę przesyt tego komputera. Takiego uczucia gdzieś tak do pewnego momentu nie miałem, bo mogłem siedzieć nie wiadomo ile, no naprawdę. Myślałem już, że przy tym jak jest chłodniej, ubrałem się na tyle dobrze, że już komary nie będą atakować, ale gdzieś tam znalazł kawałek dłoni i próbował już jechać. Ale jest jesień i kurde, powiem wam szczerze, że się cieszę, bo Przepraszam, dobra, <laughs> komar. Bardzo lubię takie chłodniejsze poranki, które bardzo budzą taką rzeźkością. Bardzo lubię, kiedy tutaj z tych pól przychodzi mgła wieczorem, ale też i rano podnosi się. Bardzo lubię, kiedy mgła chodzi po rzece rano. I jedyna rzecz, za którą nie przepadam, to to, że jest tak mokro. Ta rosa jest strasznie obecna, ale też zaczyna się sezon na grzyby. Dużo rzeczy jesiennych, nie? Jak tam wasza jesień się zapowiada? Jakieś duże plany? Pomysły, zmiany? Tyle chyba na dzisiaj. Na spokojnie ten tydzień zacznijmy. Będzie o czym rozmawiać, będzie i praca, i pewnie też niedzielnego ultrasa, bo muszę wrócić do biegania. Po prostu muszę. Muszę w tym tygodniu coś zacząć biegać, bo to już jest niemożliwe, żeby to przeziębienie tak długo mnie trzymało. No właśnie. <laughs> Spadam, bo one jednak rozpoznają te niezakryte obszary i próbują to wykorzystywać z premedytacją. Tyle ode mnie, słuchajcie. Udanego tygodnia jak zwykle. Myślę, że to jest ważne i dlatego też chcę w te poniedziałki być, żeby mieć okazję powiedzieć wam po prostu udanego tygodnia. Do zobaczenia. Hej!